Bardzo fajne wydarzenie, integrujące ludzi, wymyślone przez pracowników urzędu, którzy swoją pasją zarazili innych. Jest jak zwykle w gminie Zbuczyn wiele organizacji, wiele pozytywnej energii, społeczności, aktywności, więc impreza jak zwykle, można powiedzieć, bardzo udana. Jest to dla mnie wielki honor, że mogę temu wszystkiemu szefować.
Ruszyła kolejna grupa naszych miśków. Pojechali, proszę Państwa.
Trasa miała formę pętli sześćdziesięciosiedmiokilometrowej. Start i meta w Krzesku Majątku. Prowadziła przez drogi powiatowe, gminne w ruchu otwartym. Dużą pomocą okazali się nasi strażacy z O S P i policjanci, którzy kierowali ruchem na najbardziej newralgicznych punktach.
Bardzo fajna trasa, tylko miałem wrażenie, że trzy czwarte trasy było pod wiatr. Ale bardzo fajnie, zielone lasy, zielone pola, łąki. Drugi raz w życiu jechałem w wyścigu kolarskim, bardzo mi się podoba. Mimo że improwizowałem sprzęt i chyba kondycję też improwizowałem, ale jest dobrze.
Jechało mi się ciężko, duży wiatr to po pierwsze. Wyjechałem z grupą, która była dużo mocniejsza ode mnie, a przede wszystkim po drodze starałem się zatrzymywać do ludzi, którzy nam kibicują, bijać żółwiki, nagrywać, bo to też jest ważne, bo faktycznie nie najlepiej mi dzisiaj poszło, ale najważniejsze jest to, żeby się dobrze bawić, a ja dzisiaj w tym towarzystwie bawiłem się doskonale.
Fajna impreza, można się sprawdzić, przejechać w towarzystwie, dobrać, dobrać tempo swoje. Każdy dobierze tak jak, tak jak według możliwości, także fajnie. Organizacja dobra, zabezpieczenie też myślę, że jest w sam raz. Tak jak było deklarowane, nawet jest lepiej.
Z tego co słyszę, to oceniają nas bardzo pozytywnie, porównując to do, choć, choćby do wyścigów, które się odbywają w okolicznych miejscowościach.
Bardzo dobrze. Nie, w sumie dobrze było, tylko wiatr straszny. Ale byłem w fajnej grupie. Także miło się jechało, zajebiste zawody.
Cześć, mam na imię Artur. Jestem ostatnim, który dotarł dzisiaj razem z Miśkiem Jackiem. Tam jest Jacek, zobacz.
Który dotarł dzisiaj na metę wyścigu. Czas trzy dwadzieścia sześć, nie jest to moja życiówka. Przeszkodą w, niewątpliwie w uzyskaniu lepszego wyniku był cholerny wiatr, który akurat skupił się na mnie. Nie wiedzieć czemu. W związku z tym postanowiłem sobie ćwiczyć więcej i na pewno za rok będę przedostatni.
Uśmiech na... Chwalimy się tym, co mamy najlepszego. Przejedzie linię metry. Brawo, brawo, Hubert. <laughs> Wielkie brawa. Numer czterdzieści osiem, Hubert Paziak, wójt gminy Zbuczyn, organizator.